Siemaneczko, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Agaciasta, a w tym filmie chcę Wam pokazać przepis na bardzo prosty omlet, idealny na masę, ale też niekoniecznie, jeśli jesteście na redukcji albo po prostu na utrzymaniu wagi, możecie sobie tą dużą porcję omleta podzielić na dwie, zjeść to w dwóch posiłkach, niekoniecznie musicie w jednym. Może to być świetna opcja na posiłek do pracy czy do szkoły zapakowany w pojemnik. Opcji jest, tak jak mówię, mnóstwo. Dostosujcie to do swoich potrzeb. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Koniecznie zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, będzie mi szalenie miło, a teraz zabieramy się już za przepis. I do przygotowania naszego przepisu będziemy potrzebowali cztery jajka, osiemdziesiąt gramów płatków owsianych, jednego banana, kakao naturalne, odżywkę białkową. Ja użyłam o smaku waniliowym e, oraz użyłam również serka skyr waniliowego. Potrzebujemy dwa kiwi, orzechy włoskie albo jakiekolwiek inne, które lubicie. Ja postawiłam na włoskie ze względu na ich super właściwości. I płatki musimy zalać sobie wrzątkiem tak do poziomu płatków. Następnie przykrywamy je talerzykiem, tak żeby te płatki na, nam napęczniały. Wystarczy spokojnie pięć minut. Banana w magiczny sposób musicie obrać, a następnie zagnieść widelcem. Zważywszy na to, że nie za bardzo mi to szło, pozwoliłam sobie przyspieszyć tempo. I teraz te wszystkie nasze składniki umieszczamy w garnku albo w dużej misce, co tam wolicie. Tak więc te nasze wspomniane cztery jajka, do tego dodajemy zagniecionego bananka. Proszę bardzo, elegancja. Kakałko, odżywkę białkową, takie dwie niepełne miarki, to około będzie trzydziestu pięciu gramów. No i nasze płatki owsiane. Jeśli macie czas, możecie je nawet na całą noc zostawić w lodówce, wtedy one zdecydowanie zmiękną i zwiększą swoją objętość, ale jeśli się śpieszycie, to pięć minut wystarczy. No i to wszystko mieszamy sobie widelcem. Możecie użyć miksera, ale moim zdaniem jest to bezsensowne brudzenie sprzętu, bo widelec super się tutaj sprawdzi, to nie musi być jakoś tak zblendowane, wystarczy, że po prostu wymieszacie dokładnie. No i tą naszą masę przelewamy na patelnię. Polecam Wam patelnię dobrze nagrzać oraz wysmarować olejem. To zapewni Wam po prostu to, że nie będzie to, to ciasto Wam przywierało do jej powierzchni i wszystko będzie się ładnie odwracało. Omleta smażymy na bardzo malutkim ogniu pod przykryciem z obu stron, z tym, że jeśli usmażycie go porządnie z tej pierwszej strony, na tej drugiej stronie wystarczą mu tak naprawdę nawet jedna minutka, dwie, tak żeby tylko te składniki z góry się troszkę zarumieniły. Odwracamy go oczywiście bezproblemowo. No i gdy omlet jest gotowy, możemy zabrać się za dodatki. Ja postawiłam tutaj na kiwi, użyłam dwa kiwi. Możecie postawić na dowolne owoce, które macie w lodówce, czy tam w zamrażarce, jakieś zmrożone, czy świeże. To jest już Wasza pełna dowolność. Użyłam sobie również serka typu skyr, on jest fajny, bo jest wysokobiałkowy, nadaje nam fajny smak, troszkę nam zmiękcza tego omlecika, naprawdę fajnie się to komponuje, smak waniliowy Z tym czekoladowym omletem. No i ten serek nakładamy sobie na nasz omlet. Pozwolę sobie tutaj zaraz znowu przyspieszyć, bo ileż można czekać. No i teraz kiwi, bum, cyk, cyk, elegancja Francja, orzeszki, perfecto, picobello. Zmieniam nawet język, w którym mówię. No i omlet jest gotowy tak naprawdę. Podaję Wam tutaj makroskładniki i chciałam Wam podziękować za ten film, za obecność tutaj. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie mój kanał, w komentarzu napiszcie, czy takich filmów chcecie więcej, czy może coś powinnam tutaj zmienić, coś było niewystarczająco zrozumiałe. Jestem otwarta na wszystkie sugestie, na Wasze opinie. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia wkrótce.